Cześć kochani, z tej strony Kushina, jesteśmy w kolejnym odcinku z gry Murdered Soul Suspect. Lecimy z kolejnym odcinkiem, mamy wytrop świadka. Nie mogę zgubić tropu świadka, tylko ona może mi pomóc odnaleźć dzwonnika. Tak trochę śmieszną nazwę ma gościu. Tak. Ała, czekajcie. Um, dzwonnik. Śmieszne. Prawie jak dzwonnik z Notre Dame. Zobaczmy R. A nie, czekajcie, bo ja chcę jeszcze tu zbadać te pomieszczenie. Czy tutaj czegoś nie ma? Bo potem się okaże, że czegoś zapomniałam albo coś zgubiłam. Czekajcie. Jak mnie nie mam, tędy nie wyjdę. Dobra. Kot. Lecimy przed siebie. Opa. Mr. Chowaj się, opuść strych. Poszukaj nowy... Poszukaj świadka jako nowy cel. No to, to lecimy, nie? Hop. Gdzie ona mogła iść? I teraz pytanie inne. Czy ja mogę jakoś się wydostać? Chyba czy nie, musimy iść normalnie, Nikotem już. Bo tu dziękujemy za pomoc i lecimy sami, no. Chyba. Chyba, że nie. Zaraz się przekonamy. To gdzie i jak.
Wait! Come back!
Leaving so soon, dear?
Yeah, sorry, uh, I'll be back. Don't wait up, Father.
Be careful out there, my child.
No to cudownie. Duchy mogą wykorzystać zjawisko po... poltergeista, by manipulować ludźmi. Dobra. Ale w takim razie co ja mam zrobić?
Czekajcie, spróbujmy przejść jakoś tędy. Tędy nie. Wow! Nie! Nie. Halo, księdzu! Ja mam taką sprawę. U. Nie, nie będziemy się bawić telewizorem. Mogę wyjść. Smutek. O, super! I od nowa całe poszukiwanie. To jest trochę irytujące. Niestety takie, wiecie, powtarzanie jednego i tego samego, bo się źle klikło. To przypadkiem, nie? Pomiń. Na szczęście mogę pomijać scenki. Podejdźmy sobie do drzwi. Lewo. Gdzie to było? Kurczaczek, no. Tędy. Pyk. A rytualne zaproszenie dla wampira.
Wait! Come back!
Mogę, mogę. Dobra, mm, tak, lecimy tędy. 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 Oczywiście nie wiem, czy dobrze idę, nie? Bo takie moje drobne domysły. Mam i... No ale do najmądrzejszych osób nie należę. Będę się pewnie modleć teraz dwie godziny i albo zrobię cięcie, albo znajdę odpowiedź. Ja wiem, co mam zrobić. Dobra, kot. Chodź. Ta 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 ta. Hop. Nie?
I don't know, Angie. Brian is a lovely boy, but I worry about his family.
Well, his mother does seem to be a bit of a heartbreak, but Brian's worth it.
Hmm.
Yeah, I think so too, dear. It's just that Shelley didn't grow up around boisterous people, and I'm worried about the pressures of their relationship.
Tam bym chciała dojść. Do góry.
Oh, Sheila, they'll be fine. You know they'll have a long, happy life together.
Oh, I'm sure you're right. You've been her best friend since what, fourth grade?
Biedny kot jest przy mnie.
<laughs> I think in some ways you know her better than I do.
Kot jest przy mnie biedny.
She's had a great role model for motherhood, I must say. When she has kids, they're just gonna blossom with her.
Szkoda, że ludzie na przykład nie mogą mnie podrzucić do góry, to byłoby miłe.
Yes, yes, yes. I must admit I am looking forward to grandchildren. Has she...
Dobra, wyjdźmy stąd.
She hasn't said anything specific. I know they both want kids, but they ought to have a couple of years just to enjoy each other.
Czekajcie. No nie, tu nie mam wyjścia. Brak pola manewru. Tędy, dobra, jeszcze spróbujmy tędy. Uważam, że trochę... Dobra, czy ja mam tu jakieś pole manewru? Powiedzmy na inną gałąź przejść? Ja nie mam, dobra, no to zawróćmy. Chociaż byłoby to miłe, jakby mi się udało znaleźć. Jest na dole. Niby. Chodźmy. Tu. No właśnie. Jednak. Chodź. Dobra. Mam ciekawa. <laughs> Moja myszka jest kochana. Włączę się naprawdę w dobrych momentach. Bo teoretycznie kurczę mogłabym po prostu kotem przebiec tamtym. Niestety nie mam pojęcia, jak to zrobić. Żeby tu przejść, o właśnie. Tu jeszcze są rzeczy, co ciekawsze. Te trzy fragmenty brakują nam. Ja, tam jest jakaś rodzina kolejna. Ja o co chodzi z tymi ludźmi? Jestem ciekawa. Bardzo.
Niestety się nie dowiem. Dobra. Kot. Opa! Hop! A. Mamy czternaście metrów do księdza. Czy ja mogę tu przejść jakoś? Nie, nie mogę. Nim też nie przejdziemy. Ju, bo tam dwa demony, nie? Olej, otwórz mi drzwi, no. Czarny baranie, otwórz drzwi. Ej, ej, ej. No nic. Nie wiem, nie ogarniam. Ten odcinek będzie mega nieogarnięty, coś tak czuję. Gdzie są? Dobrze jest ścigaj świadka, ale... To dalej. A właściwie to tak poza tym. O, mamy dwie nowości, czekajcie. Cała, cała opowieść, siedem na siedem. Mamy tu. Nekrolog dziewczyny według niego była w łodzi pływającej w stronę tonącego monarch Monohanseta, zanim się utopiła. A to jest to do tego śledztwa, dobra. Tu mamy całą historię, której nie mogę kliknąć. Jakiegoś przykładu. Nie, nie, nie przykładu, nieważne. Powiedzmy z jakiegoś powodu, no. A nie, nie, nie mogę. Myślałam, że tam są drzwi otwarte, no. O mój Boże! Ściganie świadka nie będzie takie łatwe.
Zwłaszcza, że kot mi nie chce wejść na górę. Miauczenie nic w tej grze nie daje, poza tym, że jest. Tak mi się wydaje. Tu nie mamy nic do wejścia. Jedyne wejście jest tam. Opa. Koteł. Dobra. Hmm. Niestety minus jest taki, że... że nie wiem co, jak tu wyjść. Bo idąc tędy do nawy nie mamy możliwości przejścia. Dobra, czekajcie, robię cięcie, idę do neta poszukać. Naprawdę! Dobra, już wiem. What the fuck? Czekajcie, bo mi się dźwięk wyłączył wcięcie. Dobra.
Well, uh, what's gotten into you?
Jestem z wami. Jakby mi się jeszcze tutaj R pokazała, bo przebiegam koło tego odkurzacza kilka razy, to bym się kapła, iż chodzi o odkurzacz.
This place is so cold tonight. When she calms down, I'll go ask her why she needs to stay here.
To zapalę w piecu, a nie.
This place is so cold tonight.
Dobra, on ma tylko dwie.
No chyba... Nie. Oprócz odwrócenia uwagi niektóre elementy możesz wykorzystać do odwrócenia uwagi demonów. Powoduje to, że skupią się na tych elementach, co pozwoli ci przemknąć się niezauważonym. Wykorzystywanie kruków do odwrócenia uwagi demonów może być często przydatne. No spoko, i tak nie zapamiętam. Kryjówka. Chowanie się przed demonami pozwoli ci się zbliżyć do obiektów służących do odwrócenia uwagi.
She's praying what I'm thinking. It's getting dangerous
Odwróć uwagę demonów.
out there with all these murders.
At least we're safe in here.
R.
I don't think that little bastard's gonna hide out here.
Oj. Jeśli chcesz stracić e, demona, musisz podejść do niego od tyłu. Przytrzymaj R i rozpocznij próbę egzekucji. Dobra. Opa! Tak, wchodzimy. Uciekamy z probostwa, a się napiję wody.
Damn it. Now what?
Eee. Znaczy szukaj ją. Nie wiem, proponuję jakiś posterunek policji. Albo cokolwiek, o, kotek.
Jesus.
Nie.
So, where'd she go, huh?
Za długo byłeś w ciele kota. I świadka matki. Mamy jedno, tak? Która wskazówka powie mi, dokąd udała się świadek. Zaginiona matka, motyw mordercy, liścik matki, e, strych kościoła, biegły świadek, e, potworny krzyk. Potworny krzyk odpada na, na samym wstępie. E, tożsamość mordercy też średnio mi pasuje. Zagubiona albo zaginiona matka świadka, albo liścik matki świadka. Motyw mordercy średnio. Spróbujmy. Dokładnie. Mamy to pięknie.
Leave now, find my book at the station, and don't look back.
Czyli jednak poszła na posterunek, tam gdzie się spodziewałam.
Yeah. She's headed to the police station to steal some book. She'll blend in well there.
Biedny kotek.
Did you know her mother worked for the police?
Mm.
Fine. Don't tell me. Puss.
Biedny kotek. Czy to tą bajkę kiedyś wypalić do końca? Nope.
Time to head back to the station.
Chyba nie. Przepraszam, ziewam. Mm. Ale będziemy kończyć w tym momencie odcinek. Jeszcze. Mm. Świadek jest w drodze na posterunek, aby znaleźć notes matki. I na posterunek udamy się w kolejnym odcinku. Chyba, chyba że jeszcze jakieś inne ciekawe rzeczy będą nam po drodze tutaj doświadczać. Mm, cóż, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie kanał. Ja jestem Kushina, to jest gra Murdered Soul Suspect, czyli Śledztwo zza grobu. Eee, dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć. Pa, pa!